Czyli co, wierzysz w to, że możesz być takim bohaterem?
Ziggy powiedział tak, no Ziggy powiedział tak, masz pas, y, możemy strzelać.
Mhm.
Mam nadzieję, że, że pas zdobędziemy.
Aha. No.
Tomek obiecał, że pierwszą obronę pasa zrobi w Polsce. To od mediów zależy, czy znajdą się sponsorzy i organizatorzy walki.
Mhm.
Warto by było, żeby jeszcze jedna klasowa gala kolejna pojawiła się.
No właśnie.
Tutaj Andrzej zrobi wszystko.
Prezes Solorz powiedział, że jak najbardziej jest otwarty.
Sponsor O'Chikara również ma tego typu plany.
Plan jest taki, żeby bronić do końca wieku tego pasa, także tam tych obron w Polsce może być więcej.
No właśnie, bo tu kibice powiedzą, wyjeżdża Tomek, no i co? Trochę, trochę jakby jest tu Grzesiek, jest, jest, jeszcze można jednego dwóch wymienić, ale, ale nie dużo mamy tych klasowych bokserów, prawda? No <laughs> ja wiem, że to nie do ciebie może pytanie. <laughs> Ty trochę historię. Andrzej może tylko jako trener boksu. No.
Nie no, ja już na temat sytuacji w polskim boksie amatorskim no, wypowiadałem się wielokrotnie, bo przecież to jest jakby podstawa do tego, żeby później ludzie uprawiali boks zawodowy. Mamy trudną sytuację generalnie. To jest bardzo złożony, złożony proces, naprawdę wymagający cholernej analizy i nawet myślę, że ten medal, który dzisiaj e, masz, no, czy zdobędzie, na pewno była to duża gloryfikacja do środowiska i pokazanie, że ten boks do końca nie został jakby splantowany. Natomiast generalnie no, wszyscy wiemy, jakie są bolączki dzisiaj tej dyscypliny, prawda? Jest przede wszystkim słaba kondycja finansowa klubów po tym procesie demokracji, wtedy kiedy odpadły kluby wojskowe, policyjne plus, plus związkowe. Nie mamy systemu zawodów poza Grand Prix. Zawód trenera jest to zawód taki już prawie wymierający, taka krawca. Dzisiaj nikt nie szyje, mało ludzi szyje garnitur i idą kupować do marketu. Także <laughs> tak to wygląda. I myślę, że wiele takich punktów jeszcze można by było, było wymienić, no, które powodują, że, że dzisiaj ta kondycja boksu generalnie w społeczeństwie jest taka, a nie inna. Ale jesteśmy, jak to się nie po to siedzimy tutaj, żeby narzekać. Jest duża ekspansja ludzi, jest duże zainteresowanie, chociażby przykład Ochikary, która bardzo mocno wspiera Tomka, przede wszystkim inne działania całej grupy po to, żeby dać szansę i pozostałym. Bo wiadomo, że, że przy nazwisku Tomka jest jakieś większe zainteresowanie pozostałymi zawodnikami. I tak to, to jest dobre, bo, bo, bo zawsze dyscyplina musi mieć lidera. Kiedyś był Michalczewski, kiedyś był Gołota, dzisiaj jest, jest, jest Tomasz Adamek. I, i tak to wygląda. Tak się historia akurat tej dyscypliny układa i dobrze, że mamy takiego Tomasza Adamka, bo jakby było trudniej, powiedzmy, budować wiele rzeczy.
No dobra, to może już tak.
A coś o O'Chikarze?
Pan prezes tutaj, panie prezesie, pan dwa słowa.
No, od zawsze firma związana ze sportem. Myślę, że w materiałach jest zawarte, są powiedzmy sobie imiona, nazwiska sportowców, których wcześniej w jakiś sposób wspieraliśmy, którym pomagaliśmy. Dzisiaj jest nawet z nami tutaj obecnych kilku, kilku bokserów, również zawodnik brazylijskiego jiu-jitsu M M A Paweł Jóźwiak, który będzie bronił za miesiąc tytułu Mistrza Polski. No, chcielibyśmy, żeby oprócz tego zainteresowania, powiedzmy sobie, które staramy się wspólnie wszyscy wytworzyć dotyczącego sportów walki, również media no, są szalenie istotne, żeby interesowały się nie tylko, powiedzmy sobie, samymi tak transparentnymi zawodnikami jak, jak Tomek, tylko no, całym środowiskiem. Jest kupa młodych zawodników, kupa zawodników w innych dyscyplinach, którzy no, oczekują tego, że ktoś im pomoże. Jeżeli ich nie będzie pokazywał, nie będą pokazywały ich media, nie mają szans się rozwinąć. I tym samym Polska no, jest, powiedzmy sobie, takim zaściankiem trochę w tym przypadku i Europy, i świata. I narzekamy na to, że powiedzmy sobie mało jest tych sukcesów. Dzisiaj olimpiada na szczęście jeszcze, powiedzmy sobie, w jakiś sposób popularyzuje ten sport. Ale im więcej będziemy tego pokazywać, im więcej będziemy się wspólnie wszyscy starali, żeby to dobrze wyglądało i młodzi ludzie mieli możliwość trenowania i wreszcie mieli jakieś finansowanie, bo jak wiadomo wymaga to dużo czasu, to będzie po prostu sukces nas wszystkich i Polski. Tomek jest no najlepszym przykładem. Poświęca mnóstwo czasu dla swoich kolegów, mnóstwo czasu dla zawodników, mnóstwo czasu dla sportowców, poświęca czas, poświęca pieniądze. Oprócz tego, że jest wspaniałym zawodnikiem, myślę, że też warto zauważyć, jak doskonałą, jak wspaniałą ma rodzinę, zwracać uwagę na to, jak rzeczywiście żyje, jakim jest faktycznie człowiekiem, nie tylko czekać, kiedy, kiedy się czy Tomkowi, czy komukolwiek coś nie uda. Wspierać w każdej chwili, w każdym momencie i, i, i tak jak rodzina być z nim w Stanach. Myślę, że ważne jest również to, że nie jedzie tam po nic. Wszyscy, powiedzmy sobie, go wysyłamy dzisiaj, dzisiaj żegnamy, ale jedzie po coś, ma po co. Jak będziemy go widać za dwa miesiące, myślę, że bardzo tłumnie. I, no i, i wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci, będziemy oczekiwali od niego kolejnych sukcesów, a on jak zwykle poświęci nam czas i, i będzie propagował i pomagał innym bokserom. Dziękuję.